Dookoła południa.
I zgodnie z zapowiedzią mamy gościa kolejnego, Kuba Szmajkowski. Witam ciebie pięknie.
Dzień dobry, cześć.
Nie wpadłbym na ten pomysł, żeby o tym porozmawiać, ale poprzedni gość Sonia Maselik, z którą doskonale się znacie, chwaliła twoją bluzę. I tak sobie pomyślałem, że zaczniemy od naszego ubioru, bo ja jestem na przykład dzisiaj premierowo dostałem z Irlandii, dotarła paczuszka z koszulką firmową zespołu Bad Bunny, który w tym momencie jest na pierwszym miejscu wśród listy najlepiej sprzedających się krążków w Stanach Zjednoczonych. Ale okazuje się, że te Circus Skull to też jest całkiem ciekawa sprawa.
Rzeczywiście. Tak, to jest ciekawa sprawa. To akurat jest kolekcja stylisty Harry'ego Stylesa.
O, proszę bardzo.
<laughs> I nie ukrywam, że Harry Styles jest mi niesamowicie bliski i inspiruje mnie na co dzień, ale też ogólnie ja słucham zagranicznej muzyki, więc szczerze mówiąc tej polskiej muzyki w moim domu jest bardzo mało. Powinienem to zmienić, wiem, ale em, szczególnie słucham właśnie zagranicznych artystów i to oni mnie tak najbardziej inspirują.
To skoro wiemy, że to jest Harry Styles jako numer jeden, czy to jest jeden z wielu i jeszcze byś innych tam pozycjonował? Kto tam jeszcze jest?
Właśnie ciężko pozycjonować ogólnie, ponieważ czasem jest tak, że właśnie jak coś mi wpadnie do ucha, to po prostu tego słucham.
Mhm.
Rzeczywiście słuchałem nowego krążka Bad Bunny i jest to genialna robota. Jestem zachwycony absolutnie i nie dziwię się, że jest to numer jeden na świecie, ponieważ porusza on też bardzo ważne tematy. I szczerze mówiąc, Latino od zawsze gdzieś było w moim sercu. Można usłyszeć to nawet po moim pierwszym debiutanckim singlu jako solista, czyli Nieskończone, które właśnie przed chwilą leciał na antenie.
Mhm.
E, troszeczkę zmieniłem ten kierunek, bo z pewnych rzeczy się wyrasta i artysta też szuka siebie w różnych częściach muzyki, w różnych gatunkach. I teraz chyba rzeczywiście bardziej taki vibe Harry'ego Stylesa jest mi bliski.
Okej. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli to jest ten moment, kiedy zacząłeś już swoją karierę rozwijać jako solista. Natomiast wcześniej miałeś całkiem mocne przetarcie, e, bożyszcze nastolatek i nie tylko, czyli zespół Four Dreamers.
Rzeczywiście e, to była bardzo, bardzo e, długa jak dla mnie przygoda, bo trwało to trzy lata, a byłem wtedy jeszcze dzieckiem, bo zacząłem jako piętnastoletni chłopak mm, i myślę, że gdyby nie ten zespół, gdyby nie ta przygoda, to nie byłoby mnie dzisiaj tutaj, gdzie jestem obecnie.
Mhm.
Nie zyskałbym też tego doświadczenia, ponieważ nagraliśmy dwa krążki, zagraliśmy dwie trasy koncertowe klubowe, nie licząc, nie licząc wszystkich festiwali muzycznych, telewizyjnych, e, które też mieliśmy na swoim koncie. Mm, Więc to na pewno był taki dobry rozbieg do tego, żeby móc później zrobić tą solową karierę.
Aha, solową karierę zrobić. No właśnie, na jakim etapie jesteś w tym momencie, powiedz? Bo już tych singli trochę masz.
<laughs> Ciężko.
Duet z Sarą James też masz na swoim koncie.
<laughs> Też rzeczywiście z Sarą James um, nagraliśmy jej pierwszą piosenkę, ponieważ przed tym, zanim zaczęła e, działać jako już taka niezależna artystka po programie Voice Kids.
Mhm.
Em, braliśmy udział w projekcie e, i nagraliśmy piosenkę do pewnego filmu. I była to super przygoda, ponieważ Sara jest przezdolną artystką i teraz e, możemy ją podziwiać, jak wydaje świetnej jakości album. I też szczerze mówiąc, moją aspiracją kolejną jest właśnie wydanie swojego krążka solowego.
O, no właśnie. A to ten rok czy przyszły rok? Jakie masz plany?
Myślę, że to będzie na pewno ten rok. Kończymy obecnie materiał, ponieważ zgromadziliśmy już dość sporo utworów. Teraz trzeba zrobić selekcję, co się nadaje, a, a co jednak może, może jeszcze na inny album, albo w ogóle wydać oddzielnie, bo też chciałbym opowiedzieć na tym krążku jakąś taką swoją historię i trochę rozlicz- rozliczyć się z dotychczasową przeszłością.
Mhm.
Będzie też piosenka For Dreamers. Bardzo ładny tekst, który napisałem mm, ze współzałożycielem tego zespołu, tak właściwie. Więc teraz dużo piszę muzy po polsku, ale również po angielsku, bo Pray tworzyliśmy singiel, z którym będę startował w polskich preselekcjach do Eurowizji, tworzyliśmy ze szwedzkimi producentami i jest to totalnie inna jakość.
A, w ogóle ten singiel już wyciągnąłeś z pudełka ten temat jakby naszego główny, głównego spotkania.
Przepraszam.
Nic nie szkodzi. Skąd w ogóle pomysł, żeby wziąć udział w konkursie, znaczy ubiegać się o wzięcie, możliwość wzięcia udziału w konkursie Eurowizji? Bo to jest już inna para kaloszy, zupełnie inny odbiorca, inny poziom. I tam, no to już jest ta wielka scena i wiesz, cała Europa cię ocenia.
Na pewno. To jest na pewno ogromna presja, mm, ogromne wyróżnienie też. E, najpierw trzeba przejść polskie preselekcje, więc zobaczymy, co się wydarzy. Trzymajcie mocno za mnie kciuki. Ale rzeczywiście w momencie, kiedy usłyszałem pierwsze demo Pray, wiedziałem, że ta piosenka niesie ze sobą jakąś taką inną magię niż wszystkie dotychczasowe, które gdzieś tam stworzyliśmy. I pierwszą myślą e, była właśnie Eurowizja, że te preselekcje. I nie wiedziałem, czy w ogóle będzie taka możliwość, że w Polsce odbędą się preselekcje takie, gdzie będzie można wystąpić i zaprezentować swoją jakość, swoje show razem z piosenką, bo czasem jest tak, że wybiera się to gdzieś tam wewnętrznie i po prostu wysyła się te zgłoszenia.
Mhm.
Ale w tym roku mm, mamy ten przywilej i każdy z dziesięciu artystów może zaprezentować swoją propozycję i cieszę się, że jestem wyróżniony i mogę już czternastego lutego e, wystąpić e, na scenie w T V P dwa, więc oglądajcie koniecznie, trzymajcie mocno za mnie kciuki. Utwór jest bardzo wymagający, ale też y, opowiada o, o tym, powstawał w bardzo ciężkim momencie mojego życia i opowiada o tym, że czasem modlimy się o ten better day całe życie i jak już mamy te lat dziewięćdziesiąt, siedzimy w bujanym fotelu, to się pytamy samych siebie, kurczę, kiedy był ten lepszy dzień tak właściwie?
Mhm.
Okazuje się, że te, ten lepszy dzień jest wtedy, kiedy możesz wstać z łóżka, wypić swoją ulubioną kawę, pójść do pracy i po prostu być zdrowym. Więc to jest taki message, który właśnie niesie Pray.
Wiesz, w tym e, takim bardzo zabieganym czasie, w którym my teraz żyjemy, w takiej gonitwie nie wiadomo za czym, to gonimy tego króliczka i ciągle go nie możemy dopaść, I temat modlitwy, który poruszasz, to jest temat taki, stał się w tym momencie trochę newralgiczny. Jak ktoś się przyzna, że, że jest wierzący, że się modli, to drudzy na niego patrzą, ale o co chodzi? Kim ty jesteś, człowieku?
Tak, rzeczywiście ja miałem okazję podczas konferencji, kiedy ogłaszano kandydatów do preselekcji Eurowizji w Polsce, miałem okazję udzielić takiego wywiadu i powiedziałem wprost, że też ta piosenka ma dla mnie znaczenie sakralne, ponieważ jestem osobą wierzącą i absolutnie się tego nie wstydzę i chcę o tym mówić głośno. Um, I pamiętam, że wtedy wylał się na mnie straszny hejt, że powinienem jechać na konkurs piosenki katolickiej, a nie na Eurowizję. <laughs> Więc to było dość zabawne, ale mnie już takie rzeczy naprawdę bawią na tym etapie. Nie chcę zabrzmieć jak e, kilkudziesięcioletni starszy pan, ale rzeczywiście trochę już przeszedłem w tej branży. E, nawet był jeden międzynarodowy skandal. Mam nadzieję, że tego nie pamiętacie. <laughs> I, mm, I przyznaję się do tego absolutnie. Ta modlitwa i ta manifestacja też bardzo mi pomaga i umacnia mnie w realizacji moich marzeń, które gdzieś tam sobie idealizuję, czasem nawet w swojej głowie.
Mhm. Czyli hejterów się nie boisz i tego, że ktoś będzie tam twoje imię opluwał na Facebooku czy gdzieś na innych socialach, to luz mówisz.
To luz. Luz.
No wiesz, to trzeba, trzeba y, mieć mocne plecy i cztery litery odpowiednio zbudowane, żeby sobie dać radę we współczesnym show biznesie, a tym bardziej w rzeczywistości, gdzie właśnie jeżeli ktoś coś powie, to jest atakowany, bo nie potrafią y, Polacy przyjąć tego na klatę, że to jest jego zdanie, to jest jego wybór, ma do tego prawo.
<laughs> Oczywiście i myślę, że takie osoby, oczywiście wiesz, jakby jeżeli jest konstruktywna krytyka, to, to nie jest żaden problem, bo jeżeli ktoś z teamu mi na przykład zwróci uwagę albo ktokolwiek inny, że słuchaj, tam było nieczysto, musisz nad tym popracować, to ja wtedy wiem, że muszę się wziąć do roboty, spiąć tyłek i naprawdę to jest moja robota do wykonania, ponieważ jestem artystą, jestem wokalistą.
Mhm. Mhm.
Ale kiedy ktoś krytykuje mnie niekonstruktywnie albo po prostu obraża, to w ogóle nie zwracam na to uwagi nawet, ponieważ to obniża totalnie wibracje, które wysyłasz do wszechświata i jakby, wiesz, jestem taką właśnie osobą, która mega udocha, uduchawia sobie wiele rzeczy i wiem, że jak oddam to tej mocy na górze, to większość z tych rzeczy się tak właściwie dzieje.
No dobrze, to tak to w tę górę się będziemy teraz patrzeć, bo będzie pocałunek słońca na antenie Polskiej F M Dookoła Południa. I wrócimy do rozmowy po nagraniu.
Super. <laughs>
Dookoła południa.
No i wracamy do naszego spotkania drugiego dzisiaj, ostatniego z Kubą Szmajkowskim. Pocałunek słońca wyszedł całkiem nieźle, bo ten utwór bardzo mocno był prezentowany na antenie Dookoła Południa w Polskiej F M.
Rzeczywiście, dopiero się teraz dowiedziałem, więc trochę wstyd, <laughs> ale e, dziękuję bardzo w takim razie, bardzo, bardzo mi miło. E, to jest jeden z moich ulubionych numerów, które mm, napisaliśmy wspólnie z przezdolnym producentem Jonathanem e, i zawsze jak gram go na koncertach, to mam taki sentyment, że to jest, to jest jedna z moich ulubionych piosenek.
Co dla ciebie jest miarą takiego, mm, takiego przesłania, że ta kompozycja według ciebie stanie się przebojem, że warto w to brnąć?
To nie ma przepisu. <laughs> Jakby, jeżeli to będzie prosto z serca i będzie opowiadać o czymś, jakąś historię, nieść jak, jakieś, jakieś przesłanie, to warto to po prostu zrobić.
Mhm.
Nie zawsze wszystkie utwory się świetnie przyjmują. Ja mam też takie utwory, które, które nie do końca gdzieś tam um, um, cieszą się wielką aprobatą nawet wśród moich słuchaczy i to jest w pełni normalne, ale po prostu robię to, co kocham i e, ja na przykład większą ekscytację mam w tym, że jeszcze nie miałem takiej mega popularnej piosenki, takiego hita tak zwanego.
Mhm.
I mega motywuje mnie to, że jak najszybciej chcę usłyszeć, jak ta piosenka będzie brzmiała. Więc y, tworzę na okrągło, żeby, żeby po prostu przełamać te lody i spełniać swoje marzenia.
A jak jest z tym nagraniem Pray? Bo powiedziałeś, że jak usłyszałeś początek tej kompozycji w ogóle, tak jak była już tam w trakcie przygotowywania, to czułeś, że to może być coś wielkiego, że można z tym pójść na festiwal Eurowizji. Co było takim znamionem, że, że ten utwór tam właśnie byś skierował?
Wydaje mi się, że na pewno mm, melodia, która uważam, że jest przepiękna.
Mhm.
Mm, bardzo lubię wstęp, który jest mega intymny, a później ta piosenka tak rośnie, jakby się buduje i od razu jak wysłuchałem pierwszą demówkę, to wyobraziłem sobie piękne światła, całą wizualizację tego występu, która oczywiście finalnie wygląda teraz inaczej, nad którą pracujemy obecnie, ale miałem jakieś wyobrażenie na temat tego, jak bym to ubrał wizualnie.
Mhm.
Widziałem różne kolory i, i to było piękne, bo, bo ta pierwsza wersja, to pierwsze demo było w ogóle bez chórków, a jak dodaliśmy jeszcze chórki e, razem z cudownym producentem i artystą Angelino, który notabene startuje w Melodifestivalen, więc w szwedzkich preselekcjach.
Mhm. Mhm.
Mamy nadzieję, tak się umówiliśmy z Angelino, że jeżeli on pojedzie, to, to ja też muszę tam być na Eurowizji, ale z Polski.
Aha.
E, I gdyby nie Angelino, to ten utwór by po prostu nie powstał, więc mega się cieszę, że, e, że tak super nam się pracowało. Pracujemy też przy kolejnych piosenkach, ale wracając do Pray, to niosło po prostu od samego początku taką inną magię.
Sonię Maselik poprosiłem w poprzedniej godzinie, żeby zaprezentowała fragment swojego nagrania a cappella, tak tutaj na żywo w Polskiej F M w Dookoła Południa. To samo pytanie, tą prośbę kieruję w twoją stronę. Co ty na to?
Dobrze, żaden problem. Już jestem gotowy. Już mogę zaczynać?
Nawet. Proszę bardzo.
Dobra, okej. I pray, waiting for something to change, praying for a better day. All I gotta do is pray, just pray.
No ślicznie, pięknie, brawo. Ale wiesz co, w tym nagraniu tak sobie e, przypominam, e, że jak pierwszy raz u- usłyszałem, to mówisz o tych chórkach. E, to jest Wypisz, wymaluj, ta sama liga co Imagine Dragons.
Ale dużo osób mi to właśnie mówiło. Ja pamiętam, jak e, moi znajomi się mnie pytali, dobra, kiedy będzie następny numer i w jakim klimacie, bo wiedzieli, że jeszcze siebie trochę poszukuję i manewruję między gatunkami.
Mhm.
Mówię, wiecie co, no będzie ten numer. Mogę wam nawet powiedzieć, jaki tytuł, ale ja nie wiem, do czego go mogę porównać, bo ja nie słyszałem takiego numeru ani w Polsce, ani w ogóle, no za granicą może trochę właśnie przypominała nawet ten, ta druga zwrotka, ta Fun and Thunder, e, trochę Imagine Dragons właśnie i te chóry.
Mhm.
A tak mówię, no nie wiem, tu na początku brzmi to trochę jak Shawn Mendes, później niby Imagine Dragons, a później jak Harry Styles, więc nie wiem, jakby jest to taka dynamiczna kompozycja, że ciężko jest mi to do czegokolwiek porównać, ale zauważyłem, że jest to dobra tendencja, że ciężko mi znaleźć jakiś odpowiednik, bo znaczy, że to po prostu będzie oryginalne.
Mhm. Idąc tego czternastego lutego do studia telewizyjnego, jakie masz oczekiwania w tyle głowy? Czego się tak spodziewasz? No bo wiadomo, że musisz dać siebie trzysta procent, że musisz zaprezentować ten utwór najbardziej dobrze, jak go możesz wykonać live. Ale jakieś tam przemyślenia, a może jakiś sen, coś ci tam, jakaś intuicja podpowiada?
E, dzisiaj mi się śniły truskawki, przeczytałem, że jest to jakaś zna- oznaka dobrobytu, <laughs> więc nie wiem, nie wiem, ale z, ale wracając do tego, jakie emocje będą mi towarzyszyły, nie mam zielonego pojęcia.
Aha.
Na pewno muszę być precyzyjnie przygotowany, ponieważ mamy rozpisane co do ujęcia każdą, e, każde ujęcie kamery, więc tam nie ma czasu na pomyłki, tam już po prostu jest zaprogramowany komputer, który steruje kamerami.
Mhm.
Oczywiście pracują przy tym, y, pracuje przy tym sztab osób, ludzi, e, cała produkcja, ale tam już nie mogę się pomylić, już mnie nikt nie uratuje, jak popełnię jakiś błąd. Też mam jakąś interakcję z wizualizacjami, więc to wszystko musi być skoordynowane z moimi ruchami, z choreografią, którą wyćwi- wyćwiczyliśmy i przy tym wszystkim zaśpiewać czysto i emocjonalnie.
Mhm.
Więc jest to na pewno niesamowity wachlarz. Um, będzie to niesamowity wachlarz emocji, taki tygiel i będzie się tam we mnie na bank gotowało, ale będę musiał się skupić i, e, i odnaleźć taki spokój wewnętrzny, żeby finalnie wszystko wyszło po mojej myśli.
A coś takiego jak stres będzie ci towarzyszyć? Towarzyszy ci, kiedy wychodzisz na scenę? Czy kiedy są kamery? Kiedy jesteś w świetle Jupiterów?
Taki stres mobilizujący, bardziej taka mobilizująca po prostu adrenalina, bo stresuję się wtedy, kiedy czegoś nie umiem.
Mhm.
A tutaj już nie ma, nie ma opcji, żeby czegoś nie umieć. To już jest tak poważna rzecz, tak poważny show. Tyle ludzi przy tym pracuje, skomponowana świetnie piosenka, świetna produkcja, występ przygotowywany tygodniami, więc byłoby mi głupio, jakbym się nie przygotował.
No to ja trzymam kciuki za to, żeby ci wszystko poszło po twojej myśli, no a reszta pójdzie. Słuchaj, jak wykon będzie dobry, to, to i reszta będzie tak, jak potrzeba.
Dziękuję bardzo.
Trzymam kciuki, Kuba Szmajkowski i teraz utwór konkursowy na antenie Polskiej F M w Dookoła Południa. Pray. Bardzo proszę.
F M Chicago.